Can hear my heart go.
Cześć kochani, dzień dobry, jest sobotni poranek. Jestem sama w domu, nie ma ani męża, ani dzieci, także sytuacja jest nieczęsta i korzystam siedząc w ciszy, delektując się po prostu spokojem. Siedzę w piżamie pod kocykiem, obok mnie piesek e, i tak, próbuję się rozbudzić, mimo że spałam do dziewiątej. Dla mnie to jest najpóźniej, jak tylko to możliwe. W tygodniu wstaję między szóstą trzydzieści a siódmą, a w weekendy dziewiąta to jest taki maks. Nie lubię wstawać później, bo wtedy mam takie poczucie utraty czasu. E, jestem przez cały dzień zamulona i mało rzeczy robię. W ogóle nie, to nie dla mnie. Ja wolę wstawać rano i mieć takie poczucie, że dużo rzeczy można zrobić. E, a tak, jeżeli chodzi o robotę, to dzisiaj jest sobota i właśnie mm, piję kawę. E, zaraz będę montować filmy. A w tle leci komedia znaleziona na YouTubie, znaczy leci, teraz pauzowałam. E, jaka, jaki to jest tytuł? Zaraz wam powiem, będziecie się śmiać ze mnie, bo to jest taka typowa amerykańska komedia o amerykańskich, o amerykańskiej młodzieży, ale powiem wam, że pozytywnie mnie nastraja. Podryw na głupka. <laughs> Film z dwa tysiące dziewiątego roku. Nie jest tragiczny, nie jest jakiś niesamowity, ale dla relaksu jak najbardziej okej. A relaks jest mi bardzo potrzebny. Teraz do siebie dochodzę, yy, dopiję kawę, zmontuję film, a później zabiorę się za porządki. Tak, Luisek, pomożesz mi? Pomożesz mi, synku? Tak. Znalazłeś już wszystkie przysmaki? Znalazłeś? Luisek? Szukaj! Idź, szukaj, tam jeszcze na dywanie pani pochowała. Idź, szukaj. Ja wiem, że ty nie zjadłeś wszystkiego, bo widzę nawet z daleka. Także, <laughs> co ty robisz? Luisek ma swoje poranne e, zabawy. Tak. No, spędzamy razem czas. No, także kochani, widzimy się później. Oto jestem w lepszym wydaniu, czyli z makijażem i z moją lepszą połówką.
Ładny jest.
<laughs> Tak, rozumiem cię i rozumiem, że to jest jedyne zdanie, które jesteś w stanie wypowiedzieć, ponieważ mój mąż, mój mąż, jak jest głodny, to jest też zły.
Zły.
I lepiej z nim nie gadać, naprawdę. Najlepiej milczeć, albo ja coś opowiadam wesołego, a on tylko słucha. <laughs> I fakt faktem, że jesteśmy bardzo głodni i jedziemy do Seafooda, restauracji w Sopocie, w której już mieliśmy okazję być i też tam nagrywaliśmy vloga. I jak byliśmy w Seafoodzie, Piotr, to siedzieliśmy przy barze i wtedy oznajmiliśmy, że wzięliśmy ślub. Pamiętasz? I piliśmy, ja piłam prosecco.
Wzięliśmy ślub?
No, jakiś czas temu.
Hmm?
Tak, to było w seafoodzie i jedziemy właśnie tam. Zachciało nam się świeżej ryby i owoców morza, a że ja nie przyrządzam najlepiej owoców morza, wolę oddać te, yy, te dania, ale pan wyjechał ryzykownie profesjonalistą. I kolejny pan wyjechał ryzykownie, zajechał nam drogę. Ekstra się jeździ w Polsce. Także zmierzamy do Sopotu i jest dzisiaj bardzo zimno. Osoby, które mają dosyć zimy, zostawiają kciuka pod filmem. Ja już naprawdę marzę o wiośnie i robię cały czas miłe rzeczy, żeby się nakręcać i żeby nie było mi źle, bo pogoda jest bardzo depresyjna. Co by tu dzisiaj zjeść? W zasadzie to mam ochotę na wszystko, a ty?
Również.
Jaka decyzja?
Jeszcze nie wiem, Aleksander.
Za trudny wybór. Niby krótka karta, a jednak wybór mają ekstra. Same takie konkretne rzeczy. Zamówiliśmy sobie już dania. Ja będę jadła, słuchajcie, carpaccio z ośmiornicy, którego nie jadłam już tak dawno, że chyba zapomniałam, jak smakuje. <laughs> A Piotr będzie jadł baby kalmary z grilla, potem dania główne ja mam tuńczyka, a Piotr ma rybę dnia. Jak ona się nazywała ta ryba?
To było dół. <laughs> Właśnie tak.
<laughs> To ja będę ruszać ustami i potem dogram. <laughs> Tak, w każdym razie jesteśmy tak głodni. Mam nadzieję, że szef kuchni będzie dla nas łaskawy i szybko dostaniemy dania, ale na pewno, bo jak tutaj byliśmy ostatnio, to uważam, że obsługa tutaj była na najwyższym poziomie. Dzisiaj pewnie też tak będzie, nie? Dostaliśmy czekadełko, pastę z makreli i powiem wam, że mój mąż robi najlepszą pastę z makreli, więc zobaczymy, czy w seafoodzie jest lepsza pasta, a tutaj pani przemiła.
Co robi lepsze?
<laughs> Baby calamari, jak ty, Piotrek, zjesz takie małe, słodkie dzieciątka?
O, właśnie w ten sposób, patrz. Wybierzemy, wybierzemy największą, udowodnimy, kto tu rządzi.
<laughs> Moje carpaccio. Dobra, zobaczymy, kto ma lepszą przystawkę. Moje carpaccio z ośmiornicy jest pyszne, takie bardzo orzeźwiające. Mm, tutaj czuć nutę cytryny, taką bardzo intensywną. Jest naprawdę dobre. A teraz baby kalmar Piotra. Mm.
Ale gubi ostrość. Też jest przepyszny. Bardzo ciekawie przyprawiony. Czy to jest rozmaryn?
Mhm.
Naprawdę, bardzo dobry. Moja przystawka jest taka bardziej mm, orzeźwiająca i lżejsza, a Piotra danie jest takie cięższe. Jeżeli tu kiedyś będziecie, to w zależności od gustu będziecie <laughs> wiedzieli, co wybrać. Piotrek dostał swoją skreję. To są jego dodatki. I właśnie się kłócimy o to, kto ma ładniejsze danie, a to jest moje.
Moja.
Czyli tuńczyk z grilla. Ale wielki kawał mięsa. Czy ja to zjem? Napiszcie w komentarzu, kto ma ładniejszy obiad. Piotr, skreja czy ja, tuńczyk. Smacznego, misiu.
Kurczę, będziemy w pół kilometrów. Miami, Orlando, Jacksonville,
Ale Nowy Jork jest ważny.
Waszyngton, New Jersey.
Piotruś nie wytrzymał i <laughs> zamówił deser.
Nie, nie, nie.
<laughs> Budyń ze słonym karmelem i z kruszonką. Tak, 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 tak.
Czy Piotruś wygląda jakby jadł desery?
Nie, absolutnie. Jedzenie było pyszne, a teraz idziemy spalić je na spacerze. <laughs> W samochodzie spalimy, co?
Miał być zapasy. W samochodzie to możemy spalić, ale coś się...
Będziesz szybko jechał i będzie adrenalina. Chodź, idziemy.
Tak.
<laughs> Nie żartuję, my zawsze jedziemy, jeździmy zgodnie z wszelkimi przepisami.
I po trzeźwemu.
E, <laughs> cicho. Także jedziemy po naszej cudownej randce. Prawda?
O, to chodź wejdziemy tu jeszcze do co zjem.
Nie, naprawdę, to jest to, jak jest się w restauracji dru- drugi raz, długi czas po otwarciu i restauracja wciąż utrzymuje bardzo wysoki poziom, to wtedy można być pewnym, że tutaj zawsze będzie dobrze, a nawet nie daj Boże, gdyby komuś powinęła się noga, to oni na pewno wiedzieliby coś zrobić i jak z tego wybrnąć, no bo to też jest ważne, a błędy popełnia każdy, nie?
Nie.
Tutaj w ogóle są różne takie knajpki, ale żadna nie wzbudziła naszego zaufania. W jednej z nich niedawno byliśmy, nie chcę tutaj nikogo hejtować, ale nie było tutaj dobre jedzenie. Źle się czuliśmy, pamiętasz? Oboje. Tam, moi drodzy, braliśmy ślub. Właśnie tam, w tamtym kościółku. Wzruszyłam się. O! A ty?
Naprawdę mieliśmy cudowny ślub. Jeżeli się wahacie, czy brać ślub, czy nie, to brać. Bardzo często pytacie się o te kolczyki. Ja już wam mówiłam jakiś czas temu, skąd one są. I to jest prezent od świętego Mikołaja tegoroczny. I te kolczyki są ze Swarovskiego. One mają tutaj zapięcie. Tutaj mają sztyft i widzicie, ten element jest jakby ruchomy i możecie je nosić tak na dół, tak mi się w ogóle nie podoba. Albo właśnie ułożyć sobie wzdłuż ucha i to mi się szalenie podoba. I wam też, <laughs> bo się o to pytacie. Yy, także kolczyki na specjalną okazję, o które mój mąż zapytał mnie jakiś czas temu, dlaczego tak rzadko je noszę. I stwierdziłam, że nie ma co czekać na specjalną okazję i teraz noszę je tak, jak po prostu mam ochotę.
Gdzie jest bransoletka, którą ci kupiłem?
Także mam tutaj na nadgarstku.
Ta, złota pytam się.
Mówisz o tamtej złotej? Muszę ją zanieść, na, żeby mi skrócili o milimetr.
To będzie gram z nami?
A, no to wtedy ten element, który wyjmą, to przetopię go na kolczyk do nosa.
Chyba do...
Nie, nigdy nie chciałam mieć kolczyka w nosie. Ale miałam kiedyś kolczyk w brwi tutaj. <laughs> Zdziwieni. Dużo miałam dziwnych rzeczy. W języku miałam przez wiele lat kolczyk. Ale o tym może opowiem wam w osobnym filmie, bo temat jest na tyle ciekawy, że myślę, że zasługuje na osobny odcinek. A jeszcze wracając do seafooda, to tak sobie mm, teraz myślę, że naprawdę u nich wszystko jest tak, jak być powinno. I tak fajnie ludzie tam pracują, nie? Pozdrawiamy dziewczynę, która nas obsługiwała. Cudowna, profesjonalna, przesympatyczna, otwarta, niesamowita, idealna. Naprawdę czułam się, jakbyśmy się znały wiele lat, jakby była moją koleżanką, e, która chce nam po prostu doradzić coś e, dobrego i doradziła nam bardzo dobrze, także dziękujemy, jeżeli to oglądasz. Było nam naprawdę przemiło i aż serce się cieszy, że w Trójmieście coraz więcej jest takich uczciwych, fajnych restauracji na poziomie, bo to, ile razy się nacięliśmy na niefajne restauracje w naszym mieście głównie, to jest po prostu przykre. Naprawdę jest to przykre. I nie wiem, jak można być człowiekiem, który normalnie egzystuje, idzie spać spokojnie i patrzeć w lustro, mając tak nieczyste sumienie i wiedząc, że truje się ludzi albo jest się nieuczciwym. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Ale wiem, że będę się już z wami żegnać. My lecimy dalej spędzać miło czas. Eee, I co? Widzimy się z wami już niedługo w kolejnym filmie. Pa! <laughs>